Tu spróbujemy tędy. A? Tak. Rezik. Ej, jaki ty fajny, do góry to smycz, bo go nie widać. No, misiek, chodź. Idziemy. Idziemy. Chodź, idziemy. Chodź, idź pierwszy.
Prosto idziemy. Hop, hop.
Idziemy. Idziemy. Chodź, Jess. Jaka bajka. Żółty. Szlak żółty na słoneczniki. Bajeczka. Jest super. Szkoda, że skały nie widać. Nie? Alaska. Tam są skały. I nawet słońce się przebija. A my pod górkę. Tutaj żółtym szlakiem. Pod górkę. Fajnie. Ale bajka. Jeszcze kilometr do słonecznika. A słońca brak. Aj. Aj.
Tu chodź, synek jeszcze. Widzimy. Już powoli widzimy. Ale bajka. Tak, Alaska, jesteśmy powoli. Ale, ale super. A tam w dół. Stamtąd przyszliśmy. Jest ciemno. A tu do góry trochę słońca i coś widać. I widać coś, fajnie. Coś widać. A radocha. Radocha, może trochę szczęścia będzie. Dobra, okej, idziemy. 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 Do góry, Alaska, do góry. Tam na słonecznik. Ale bajka. Ale numer. Pod słonecznikami jesteśmy. Mamy kawałek. Kawałeczek. Gdyby nie chmury, byłoby pięknie. Ale i tak coś widać. Ale ładnie. No śliczny krajobraz. Jazzik, do góry. Alaska. Jeszcze do góry. Pięknie. Naprawdę pięknie. Jest naprawdę ślicznie. I naprawdę warto. Nawet jak pada piździ, warto.
Ale bajeczka. No pięknie. Ale kawałek jeszcze. Jeszcze kawałek mamy pod górkę. Jeszcze kawałek. Damy radę. A za nami? A za nami słonecznik. Jest gra cały czas. Tak, nas też. Chodź tu. Chodź tutaj, zostaw. Chodź, Radek, wyżej, bo cię nie widzę. <laughs> Chodź. Tu, tędy do niebieskiej. Oj. Jesteśmy na szlaku czerwonym. Tym głównym szlaku sudeckim. Od Słonecznika po... Idziemy do niebieskiego. Zejdziemy do strzechy. Ale tu jest bajka, tu nic nie widać. <laughs> Słonecznika już też nie widać. Ale <clears throat> bajer. No, świetnie.
Idziemy, idziemy prosto. Idziemy do niebieskiego szlaku. Tam będziemy schodzić zaraz do strzechy. A śnieżki nie widać, jest, jest biało. I tak mgła podeszła, myśmy nie widzieli tutaj na dwa metry. Teraz to jest piękny widok. O, popatrzcie. Żeby nie było. Idziemy, mała. Jazzolek. O, misiu. Tak, niech idzie, niech pilnuje szlaku. Schodzimy w dół. Tam nie ma co iść, bo zaraz nas śnieżyca złapie. Można z pieskiem. Można z pieskiem. Piszę, że można z pieskiem. Chodź do kierunkowskazu. Okej, dobra, idziemy na dół. Wystarczy. Tak. Nagramy. Tam byliśmy. Tam. Jess. Ale fajnie wyglądasz, Michał. Hej! <laughs> Super, super. A słoneczko, mamy trochę widoku. Troszkę widoku dzisiaj mamy. Ale jaja. Idziemy. Idziemy do przodu. Do prawej, mała. Prosto. Jesteśmy, ale jaja. Strecha akademicka. <laughs> Stamtąd już niebieskim szlakiem. Teraz do Strzechy, potem do Samotni i na dół do Karpacza. Ale bajka. A szliśmy granią do góry od Słonecznika, tam gdzie widać już coś. A tam nic nie widać. Zupełnie nic. Do góry mieliśmy słońce. Tam było słoneczko. Powoli. Ale numer. Mówię. Chodź, Laska. Chodź. Jest Biały Jar. Biały Jar. Żółtym wracamy.